Witam serdecznie, z tej strony Gol Pablo z kanału Ojczyzna Futbolu. Jest to pierwszy odcinek, taki można powiedzieć wstępny, gdzie omówię, dlaczego nazwa takiego kanału, co będzie się działo właśnie w tym podcaście oraz zrobimy sobie też krótki przegląd ekstraklasy z minionego sezonu. Także może najpierw króciutko, dlaczego Ojczyzna Futbolu. Bo za ojczyznę futbolu uważa się generalnie Anglię, z racji tego, że tam oficjalnie piłka nożna powstała. Uważa się też czasem Brazylię lub zdarza się, że również inne kraje. Natomiast ja tutaj się podpisuję pod tym, że ojczyznę futbolu należy przypisać Polsce. Dlaczego? No chociażby dlatego, że jest to nasz sport narodowy. Każde dziecko w jakimś tam stopniu, no prawie każde dziecko orientuje się przynajmniej w podstawach związanych właśnie z piłką nożną. Zna nazwiska każdy młody chłopiec i już nie wspominając o ludziach z troszkę większym życiowym stażem. Generalnie podejrzewam, że ponad 90% ludzi ma jakieś pojęcie o piłce nożnej w Polsce, przynajmniej minimalne, nawet kobiety również. Naprawdę jest to coś, co na przestrzeni lat zauważyłem, że bardzo ewoluowało i wiem wśród znajomych, koleżanek czy osób z rodziny o płci żeńskiej, <laughs> że naprawdę bardzo często zdarzają się właśnie takie kobiety, które w przynajmniej jakimś minimalnym stopniu interesują się piłką nożną. Mamy też oczywiście mnóstwo fachowców, wysyp wielu kanałów na social mediach YouTube'owych. Witam serdecznie, właśnie ten na przykład. No i generalnie jak są mecze reprezentacji, to cały kraj, można powiedzieć, że żyje. Pobijane są rekordy oglądalności. Więc na pewno w Polsce jest to sport narodowy i nie mam podstaw, dlaczego by nie przypisać właśnie polskiej piłce miano ojczyzny futbolu. A poza tym istnieje taka nieoficjalna teoria spiskowa, że pierwszymi kulokształtnymi przedmiotami właśnie grano na polskich podwórkach. Okej, co będzie w tym podcaście, bo będzie tutaj seria podcastów. Te podcasty będą głównie skierowane na polską piłkę nożną, więc nasze oczy będą zazwyczaj patrzyły w kierunku głównie ekstraklasy, ale również reprezentacji, a także nieco niższych lig. Natomiast ekstraklasa będzie tą przodującą oczywiście.
Będziemy też mówić w kontekście chociażby europucharów, nie tylko o naszych polskich klubach, ale również o Polakach występujących w innych klubach zagranicznych. Więc ile będzie tych podcastów miesięcznie, załóżmy? Nie wiem. Zobaczę, jak to będzie płynęło. Z całą pewnością, jeżeli będzie się kończył tydzień, będę starał się zrobić taki przegląd newsów w oparciu o informacje podane na różnych stronach internetowych. Źródła podam w opisie pod filmem, żeby za każdym razem z każdego artykułu nie wymawiać, z jakiej to platformy dany artykuł pochodzi. Na koniec tych przeglądów myślę, że będziemy mogli również pobawić się w swoiste typy nadchodzącej na przykład kolejki Ekstraklasy. A skoro jesteśmy już przy Ekstraklasie, to zrzućmy okiem, jak wygląda tabela minionego sezonu. I no, <laughs> ten sezon był rzeczywiście wyjątkowy. Nasza tak zwana Wielka Czwórka, a takie miano otrzymała Legia Warszawa, Pogoń, Szczecin, Lech Poznań i Raków Częstochowa. No, zostały rozsypane poza ścisłą, najściślejszą czołówką, czyli pierwsze, drugie miejsce, czyli Jagiellonia i Śląsk, ogromne zaskoczenia tego sezonu. Jak dla mnie, o ile Jagiellonii spodziewałbym się walczącej o gdzieś tam te pozycje pucharowe, o tyle Śląsk Wrocław, który był przez niejedną osobę uważany za jednego z głównych kandydatów do spadku, no, walczył do ostatniej kolejki o to mistrzostwo i ostatecznie zajął szczęśliwie drugie miejsce, szczęśliwie patrząc pod kątem dobra polskiej piłki, bo to jest dla mnie najważniejsze, ale za chwilkę do tego wrócimy. Omówimy sobie króciutko tą tabelę i kluby, idąc od samego dołu. Czyli mamy na samym końcu ŁKS Łódź, nieco wyżej Ruch Chorzów i to są beniaminkowie ekstraklasy, których celem było po prostu utrzymanie się w lidze, ale nie sprawili ostatecznie niespodzianki, choć trzeba przyznać, że końcówkę sezonu Ruch miał bardzo dobrą i gdyby tak grał przez wiele wcześniejszych meczów, jak w tych kilku ostatnich, to myślę, że byłby kandydatem na środek tabeli. A trzecim beniaminkiem była Puszcza Niepołomice, najmniejszy, najskromniejszy klub, dla którego ogromnym sukcesem był już sam awans do Ekstraklasy.
I co ciekawe, pomimo że Puszcza walczyła również do ostatniej kolejki, podobnie jak Śląsk o Mistrzostwo Polski, tak Puszcza o utrzymanie się w lidze, to finalnie zajęła 12. pozycję, co jest ogromnym sukcesem tego klubu. Ja trzymałem osobiście kciuki za Puszczę, ponieważ jest to taki klub, który no, kilka lat temu można było pomyśleć, że to w formie żartu, że Puszcza znajdzie się w Ekstraklasie, a tym bardziej, że jeszcze utrzyma się z kilkupozycyjną przewagą, więc bardzo się cieszę. Jeśli chodzi o spadek, no to poza ŁKS-em i Ruchem no, dotknął dość niespodziewanie Warty Poznań, która prawdopodobnie poczuła się już bardzo pewnie po wygranym meczu z Widzewem Łódź i miała wtedy dość sporą przewagę punktową nad strefą spadkową. Jednak trzy porażki oraz dobre wyniki rywalizujących drużyn spowodowały, że to Warta żegna się z Ekstraklasą. Moim takim subiektywnym okiem płakać z tego powodu nie będę, ponieważ no, nie przepadałem za piłką, jaką prezentował ten klub. Nie widziałem też tam szczególnej wizji jakiegoś turbo rozwoju tego klubu, który mógłby znaczyć coś więcej w polskiej lidze. Więc osobiście nie uważam to za jakąś wielką stratę dla Ekstraklasy, chociaż może takie słowa nie byłyby dobrze przyjęte. No ale każdy swoje zdanie ma prawo mieć. Radomiak Radom <laughs> wyglądał bardzo podobnie w ostatnich 5 kolejkach jak Warta Poznań i gdyby Warta tutaj na końcu sprawiła niespodziankę w meczu z Jagiellonią, no to Radomiak by spadł z Ekstraklasy, został jednak utrzymany. No, nie była to najlepsza runda radomskiego klubu. Korona Kielce, jak co roku już nas przyzwyczaiła, znów walczyła do ostatnich sił, do ostatniej kropli krwi i choć już wielu skazywało ją na spadek do pierwszej ligi, to jednak ta walka do ostatnich minut, gryzienie trawy spowodowały, że moim zdaniem w pełni zasłużenie ten klub utrzymał się w Ekstraklasie i fajnie, że będzie grał. Nie prowadzi on tak zwanego antyfutbolu, więc tym bardziej taka nutka radości tutaj przyświeca. Cracovia z wielkimi planami zapowiadanymi już jak co roku i jak co roku No, nie wygląda to nadzwyczaj dobrze. Cracovia też była wśród tych drużyn walczących o utrzymanie się w lidze. Finalnie utrzymała się, gratulacje, ale <laughs> no, w tym klubie jednak liczy się na coś więcej, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłym sezonie. I wskakujemy w taką strefę, która już była strefą bezpieczną w ostatniej kolejce, czyli już od 11 miejsca kluby mogły być pewne utrzymania i Stal Mielec pomimo skromnego budżetu, ważenia jak co roku każdej złotówki, bycia skazywanym przez wielu ekspertów na pożarcie, i jak co roku Stal pokazała swoją bardzo dobrą stronę, całkiem ciekawą w wielu meczach ofensywną piłkę i pomimo to nie straciła jakiejś potężnej ilości bramek, a stała się takim średniakiem tabeli, co można uznać za kolejny mały sukces i cieszę się również, że Stal pozostaje w Ekstraklasie. Piast Gliwice na miejscu 10. Tutaj Aleksander Vuković robi całkiem niezłą robotę, chociaż ten klub ma, że tak powiem, nieco większe możliwości mimo wszystko niż pozycja, którą zajmuje. Gra dość nieprzewidywalnie, ma dosyć duże wahania formy w trakcie sezonu. Chociaż jeżeli przyjrzymy się tak naprawdę całokształtowi Ekstraklasy, to trudno znaleźć klub, który byłby jakoś nadzwyczaj stabilny. Podobna sytuacja z Widzewem Łódź, który rok po roku pnie się powolutku w górę, więc tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Na pewno jest tutaj duże wsparcie kibicowskie, więc Widzew na pewno jest tym klubem, który jeżeli będzie dalej dobrze budowany i będzie tak się piął po tej drabince, to być może wróci na swój, zostanie przywrócony swój dawny koloryt. Zagłębie Lubin to jest ostatni zespół, który już nie walczył o europuchary. I trzeba przyznać, że tą rundę miał, zwłaszcza drugą część rundy wiosennej, znacznie lepszą niż rundę jesienną. I tylko, że to jest, widzicie, to jest klub, który jeszcze pamiętam sprzed tam kilkunastu lat, jak gdzieś tam jeździłem na mecze i byłem w Lubinie, to naprawdę wyglądało to bardzo obiecująco, jeśli chodzi o frekwencję na stadionie, o takie zamiłowanie tam do piłki nożnej. To troszkę opadło i myślę właśnie, że wynika to głównie z tego, że no, ten klub działa w ten sposób, żeby po prostu być w ekstraklasie. Mają świetną szkołę, świetną akademię, więc nieraz gdzieś tam wypychają swoich zawodników do lepszych klubów, no i utrzymują się z tego wypychania młodych oraz zajmowania właśnie miejsc tabeli w okolicy środka jej. No ale brakuje tutaj zdecydowanie jakiejś takiej większej ambicji, którą no, mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni i Zagłębie będzie walczyć o coś więcej. Trzymam za to kciuki. No i mamy pierwszą siódemkę. No, na siódmym miejscu no, Raków Częstochowa, aktualny, dotychczasowy właściwie mistrz Polski. No, ta pozycja jest tutaj bardzo zaskakująca, zwłaszcza że jeżeli spojrzymy na kadrę Rakowa, no to jest to klub, który powinien zdobyć Mistrzostwo Polski lub przynajmniej być na jego podium, a tymczasem po dość nieudanej przygodzie w pucharach europejskich, no jeszcze bardziej nieudana przygoda okazała się właśnie być w Ekstraklasie. Ale być może wpływ na to miały pewnie w jakimś stopniu tak kontuzje wielu znaczących zawodników w trakcie sezonu, no i też wymiana trenera Dawida Szwargę z Marka Papszuna na Dawida Szwargę. Teraz już wiemy, że Papszun powraca do Rakowa, więc miejmy nadzieję, że tutaj klub Świerczewskiego no, nie będzie już tak przechodził do historii, jeśli chodzi o jakieś osiągnięcia ligowe, czy tym bardziej pucharowe, a jednak ta maszyna będzie pchana do przodu. Cieszę się, że tutaj nie ma mowy o jakiejś rezygnacji, wycofywaniu się z tego projektu, tylko raczej na jego wzmacnianiu i powrót Marka Papszuna powinien tutaj Raków wypchać znów do walki o Mistrzostwo Polski w nadchodzącym sezonie. Na miejscu szóstym Górnik Zabrze i Górnik jest z całą pewnością tą drużyną, którą można uznać za jeden z bardziej pozytywnych takich <laughs> elementów, że tak powiem, tej rundy i w ogóle tego sezonu, ponieważ no jest to klub, który boryka się, jak wiemy, z dużymi problemami finansowymi, tam jest bardzo duży bałagan również w kadrach i tak dalej. Dużo można byłoby mówić, natomiast no, klub, który teoretycznie powinien walczyć o utrzymanie, zajął wysokie szóste miejsce i walczył też do ostatnich kolejek o puchary europejskie. To trzeba oddać Górnikowi, że naprawdę zrobili dobry wynik, biorąc pod uwagę to wszystko, co się dzieje tam w zabrzańskim klubie. Na miejscu piątym Lech Poznań, który grał no, wyjątkowo mizerną piłkę, zwłaszcza w rundzie wiosennej.
To jest klub moim zdaniem do absolutnej przebudowy. Klub, który ma pieniądze, klub, który ma też bardzo dobrą kadrę. Również powinien tutaj być jednym z głównych faworytów w walce o Mistrzostwo Polski, ale to, co piłkarze pokazywali na boisku w tej rundzie, to woła momentami o pomstę do nieba i, że tak powiem, no nie przystoi takiemu klubowi, żeby w ten sposób jednak grać i wręcz odpuszczać mecze, bo tak można uznać <laughs> tą końcówkę sezonu, gdzie nie było widać u zawodników jakiejś nadzwyczajnej chęci do wygrywania. Na miejscu czwartym Pogoń Szczecin, no jeden z największych przegrywów tego sezonu. I tutaj tylko chyba Wisła Kraków może w tej kategorii z nimi konkurować, ale o tym jeszcze za chwilkę. Natomiast no, Pogoń Szczecin miała w rękach Puchar Polski, ale no właśnie ze wspomnianą Wisłą przegrała w finale. W lidze była również w ścisłej czołówce, ale i tutaj nie podołała. Zajęła czwarte miejsce, więc tuż za miejscem premiowanym do Europucharów. Puchar Polski dałby nawet nie tylko Ligę Konferencji, ale i Ligę Europy. Nie będzie ani jednego, ani drugiego. Pogoń pozostaje w Ekstraklasie i z tego, co w trawie piszczy, nie spodziewamy się, aby Pogoń stała się silniejszym klubem. No niestety na kolejny sezon. Raczej spodziewamy się pewnych cięć niż jakichś potężnych wzmocnień. Także brak tych pucharów tutaj troszeczkę odbije się czkawką w zespole Pogoni. No ale miejmy nadzieję, że tak źle nie będzie i jednak ten klub będzie jeszcze budowany w odpowiedni sposób i będzie walczył o puchary, zwłaszcza że trochę tych punktów w rankingu europejskim już zdobył, więc szansa na jakieś lepsze rozstawienia w pierwszych rundach istnieje w przypadku awansu do Europucharów w kolejnym sezonie. No i mamy top 3 na miejscu trzecim Legia Warszawa. Legia Warszawa jak co roku podejmuje tutaj walkę o Mistrzostwo Polski, więc jakby z tej perspektywy można uznać, że ten sezon jest pewną porażką, aczkolwiek na pewno nie tak dużą jak Pogoni, Lecha czy Rakowa. Po pierwsze dlatego, że uzyskała całkiem dobry, naprawdę dobry rezultat ogólny w Pucharze Konferencji. Została tutaj najdłużej na placu gry wśród polskich klubów. Osiągała naprawdę dobre wyniki, więc możemy wspominać tutaj mecze z Aston Villą czy na przykład Austrią Wiedeń.
o których warto pamiętać i warto jakąś tutaj żółtą gwiazdkę sobie przyczepić pod te spotkania. Dopiero konfrontacja z Molde już w tej rundzie jednak pokazała, że będzie trzeba skupić się na lidze, bo porażka była dosyć wysoka i też po słabym stylu. No i Mistrzostwo Polski mogłoby być odzyskane, ale pewne błędy, które zostały tutaj stworzone przez właścicieli, czyli przede wszystkim pozbycie się kluczowych graczy typu Slisz czy Muci i niezastąpienie ich nowymi na odpowiednim poziomie, spowodowało, że ten zespół po prostu stał się słabszy niż w poprzedniej rundzie, a że wszyscy po drodze gubili punkty, to ta szansa na wywalczenie mistrzostwa była naprawdę spora. Ostatecznie zajęła Legia, wywalczyła w tych ostatnich kolejkach, tak naprawdę wygryzła to trzecie miejsce i na całe szczęście będzie nas reprezentować na arenie międzynarodowej. Na całe szczęście, bo tutaj trzeba patrzeć przede wszystkim na to, żeby polskie kluby mogły punktować dla Polski w rankingu krajowym UEFA, który może sprawić, dobre wyniki mogą sprawić, że już za kolejny rok Polska może wskoczyć do top 15 i za 2 lata mieć swoich dwóch przedstawicieli w eliminacjach do Ligi Mistrzów, ale to zadanie będzie niezwykle, niezwykle trudne, bo 4 lata budowania rankingu może być takim dosyć gorzkie, bo w tym sezonie, jeżeli zobaczymy też na kluby, które będą nas reprezentować, to pojawia się tutaj pewna wątpliwość, czy rzeczywiście będziemy w stanie nadrobić jeszcze te punkty na tyle, żeby wskoczyć do tego top 15. A dlaczego? Dlatego, bo na drugim miejscu jest Śląsk Wrocław, który traci swoją największą gwiazdę, czyli tak naprawdę sternika całej ofensywy, Erika Exposito, króla strzelców polskiej ekstraklasy. Temu kontrakt wygasza i odchodzi on już oficjalnie z klubu. Poza tym, no nie oszukujmy się, Śląsk nie ma jakiejś potężnej kadry i jeżeli nie zostanie wzmocniony dwoma, trzema zawodnikami i jeżeli nie zostanie znaleziony odpowiedni kandydat na zastępstwo Erika Exposito, to obawiam się, że Europa będzie dość trudnym wyzwaniem dla Śląska. Tym bardziej, że będzie już od drugiej rundy eliminacji do Ligi Konferencji rozpoczynał jako drużyna nierozstawiona, w przeciwieństwie do Legii Warszawa, która we wszystkich rundach eliminacyjnych rozstawiona będzie. No i mistrzem Polski Jagiellonia Białystok, najbardziej zasłużony, zdecydowanie zasłużony mistrz Polski. Trzymałem kciuki za to, żeby Jagiellonia to mistrzostwo zdobyła. Wystarczy spojrzeć tutaj na chociażby same <laughs> cyfry, bo nie tylko te 63 za ilość punktów zdobytych, podobnie jak u Śląska Wrocław, ale również warto spojrzeć na chociażby różnicę bramek, czyli 32 do przodu, to jest ogromna różnica nad wszystkimi pozostałymi polskimi klubami. Jagiellonia w miarę równą formę prezentowała przez cały sezon, grała bardzo ofensywną, otwartą piłkę, fajną dla oka. Zdobyła aż 77 goli, co na Ekstraklasę jest bardzo dobrym osiągnięciem. No i jest to całkiem dobry zespół prowadzony przez dobrego młodego trenera. Zespół, który z tego, co przynajmniej zapowiada właściciel, ma nie pozbywać się swoich najlepszych zawodników, więc jeżeli dołączymy do tego ewentualne, nawet niewielkie, ale jednak wzmocnienia, to myślę, że najbliższy sezon Jagiellonii powinien być też całkiem udany, ale wiadomo, że będzie gra na dwóch frontach, a nam generalnie kibicom polskiej piłki nożnej zależy głównie na tym, żeby te polskie kluby miały jak najlepsze efekty na europejskich arenach i Jagiellonia, mam nadzieję, że takie dobre wyniki nam przyniesie. Nie będzie też niestety rozstawiona w tych rundach eliminacyjnych, dlatego też no, trzeba się liczyć z tym, że <laughs> nie będzie to łatwy orzech do zgryzienia, żeby nawet załapać się do fazy grupowej któregokolwiek z pucharów, ponieważ już na początku może trafić się rywal teoretycznie przynajmniej silniejszy od Jagiellonii. No i w pucharach będzie grała również <laughs> Wisła Kraków, która miała wywalczyć awans do Ekstraklasy i była tutaj głównym faworytem. Ostatecznie klub, który został, że tak powiem, zalany hiszpańskimi zawodnikami, ostatecznie zajął dopiero odległe 10. miejsce w lidze i zaraz po zdobyciu Pucharu Polski ci zawodnicy jakby osiedli na laurach i po prostu zaczęli grać gorzej, zaczęli przegrywać i finalnie Wisła zamiast grać o ekstraklasę, przynajmniej w barażach, to stała się ligowym średniakiem, czyli skończyła poza połową tabeli i Wisła oczywiście też od początku będzie nierozstawiona w europucharach. Fakt, że zaczyna od Ligi Europy, To daje tutaj pewną iskierkę nadziei, że jeżeli wypadnie z Ligi Europy, no to jeszcze powalczy o Ligę Konferencji, chociaż łącznie trzeba i tak będzie przejść co najmniej dwie rundy, żeby w fazie grupowej jakichkolwiek pucharów się znaleźć, a to będzie trudne zadanie, tym bardziej, że Wisła jest teraz w totalnej rozsypce, bo ci hiszpańscy zawodnicy po prostu odchodzą, odszedł też trener Wisły i będzie tutaj budowa nowego. I oczywiście wraz z tym przychodzi potężna obawa o to, czy ta budowa nie będzie trwała zbyt długo i czy Wisła wyrobi się na puchary już ze skompletowaną i w miarę z sobą zgraną kadrą. Pomijając już fakt, że to jest nadal klub tylko pierwszoligowy, więc teoretycznie <laughs> nie można tutaj od Wisły wymagać niczego w tych pucharach. Miejmy nadzieję, że jednak losowanie będzie tutaj sprzyjające dla Wisły i pozostałych polskich klubów i skończy się to tak, że nazbieramy tych punktów mimo wszystko na tyle, żeby wystąpić za 2 lata już z dwoma klubami do eliminacji Ligi Mistrzów. Możemy jeszcze zerknąć na strzelców Ekstraklasy i tutaj Exposito, tak jak wspomniałem wcześniej, był liderem. Co ciekawe, Eliasz Kurin ze Stali Mielec też bardzo często był wybierany do jedenastek roku i to też zasługuje na uwagę, ale to, co chciałem zobaczyć, no to <laughs> spojrzeć, to jest jeszcze Kamil Grosicki, już taki, można powiedzieć, piłkarski weteran, który i strzela, i asystuje, i <laughs> wciąż jest czołowym polskim zawodnikiem, który jest też powoływany do kadry narodowej i pojedzie na zbliżające się Euro. Można też odnotować taką ciekawostkę, że najbardziej ukochana i najbardziej znienawidzona postać jednocześnie <laughs> polskiej ekstraklasy, czyli Josue, kapitan, dotychczasowy kapitan Legii Warszawa, zgromadził w tym sezonie 9 goli i 5 asyst, ale już z klubu odchodzi i można powiedzieć, że był taką twarzą Legii przez ostatnie kilka lat. No i teraz Legia będzie musiała budować tutaj swoją, zwłaszcza linię pomocy w oparciu o już nieco innych zawodników. No ale to jest inny, dłuższy temat, może nie będę teraz go rozwijał, mieliśmy tylko podsumować sobie Ekstraklasę. Także serdecznie zapraszam na kolejne odcinki podcastu. Dziękuję Wam za uwagę. Mówi do Was Gol Pablo, a to jest nowy kanał na YouTube Ojczyzna Futbolu. Do usłyszenia, hej!